Cześć! Dzisiaj w końcu działa mi Camtasia Studio i mogę nagrać kolejny odcinek, a akurat tak na szybko postanowiłam, że będzie to o... Brawo, oszustwach internetowych. Na dziś padł Eurogąbkacz, według mojego bloga. Więc lecimy z koksem i najpierw go pobiorę może, co? Bo go nie mam, bo nie spodziewałam się, że dzisiaj to będzie. O Jezu. Jeśli w to wierzycie, no podam wam link, no ale to jest oszustwo. To nawet nie działa, poczekajcie, bo mi mikrofon się trochę przekrzywił. Hm. Jakiś konkurs yy, ten. Na opowiadanie mają. Nie, nie biorę w nim udziału. Nie, Net Framework to ja gdzieś tam mam. Dobra. Się pobiera. Zapisz plik. A jak mam już jakiś dysk zespamować, no to zespamuję ten. Ho, ho. Czekajcie. O M G ludzie, to naprawdę działa, bo mi wczoraj się cięło. No, włączam go. Trzeba trochę poczekać. Nie denerwujcie się. Ej, czekaj, bo aktywowałam za pomocą cheatów to. E. Czekajcie, jaki ja miałam login? Bo tu się wpisuje login. Bo chciałam zrobić konto fikcyjne, ale zmieniłam zdanie i login już taki został. Heh, reklamuję, potem zobaczymy ten kanał. Dobra, wybieramy. A, zaloguj. Eurogąbkacz V trzy jeden, zalogowano pomyślnie. Startujemy z Kuksusiem. Dawno nie byłem na N K. Hej, niby Eurogąbki zostały dodane. Czy to prawda? Sprawdzimy na N K. Chyba jestem zalogowana z tego, co pamiętam. Opinii na Web of Truth naturalnie nie mogę wam dać, ale dam wam... Yy, yy, schomikuj opinię. Jeden ziomek. O lol, ile tu spamują? Um.
Nie, usługi. Eurogąbki. Zero eurogąbek na zero dni. Ale widzicie, że to oszustwo. No dobra, wracamy. Aby wam pokazać opinię. A tylko poczekajcie, niech się załaduje. Pod instrukcją są. Eee, zacznę od tego. To nie instrukcja, tylko spam i naciąganie transferu. P S-y. Nie ma czegoś takiego jak darmowe generowanie eurogąbek. Uśmiech. Ale kto głupi i tak pobierać będzie, zachęcam do pobierania, nie działa. Uśmiech. Rysiu jakiś tam. Zgadza się, nie ma czegoś takiego jak darmowe eurogąbki i programiki tego typu, a robienie ludzi w balona i żerowanie na ich niewiedzy źle świadczy o właścicielu tego chomiczka. No widzicie, jeden przecinek osiem, piętnaście głosów. No nie polecam wam w to się bawić, ale no jak już naprawdę, naprawdę chcecie, żeby nie było mi błagania w komentarzach, to podam wam link. Ale nie ma sensu. Link do bloga też będzie w opisie. I sorry, że tyle nie nagrywałam, ale nie chciało mi się, a wczoraj mi się Camtasia zepsuło. Błagam cię, Camtasia, nie rób mi tego. Dzięki. Um, no i wiecie, e, będę nagrywać za niedługo drugi odcinek podejścia do... E, e, sorry, bo mi się mikrofon przekrzywił. Do symulatora woźnej. Jakość będzie lepsza, nie będzie lagów, bo jak dobrze wszyscy wiemy, no nie, nie wiecie pewnie, yy, bo nie oglądaliście mojego filmu, nagrywam na innym komputerze, yy, więc yy, no cóż, no on jest spoko sprzęcior. Nawet próbowałam wysadzania T N T w Minecrafcie, nie było out of memory, choć powinno być. No więc wiecie, ale tam gadam już nie na temat, to ja już kończę, bo nie mam więcej co do gadania, tylko sobie czas nabijam. Dobra, no to narka!